W dniu dzisiejszym w sprawie z powództwa Mariusza Cysewskiego przeciwko Skarbowi Państwa, Prezesowi Sądu Rejonowego w Sosnowcu o ochronę dóbr osobistych i zapłatę. W punkcie pierwszym ustala, iż pozwany naruszył dobra osobiste powoda w postaci prawa do obrony. 2. Pozostaje części powództwo oddala. 3. Nie obciąża powoda kosztami procesu. Poza sporem jest, że możliwość zaznajomienia się z aktami sprawy stanowi niezbędny warunek realizacji prawa do obrony. Jak wykazało przeprowadzone w niniejszej sprawie postępowanie dowodowe, powodowi, a podejrzanemu w sprawie Sądu Rejonowego w Sosnowcu, sygnatura 3K 137/09, uniemożliwiono sporządzenie wszystkich żądanych przez niego kart akt tej, fotokopii kart akt tej sprawy. Zezwolono na dokonanie tylko części fotokopii. Niewątpliwie więc pozwany naruszył dobra osobiste powoda w postaci prawa do obrony. Zachowanie było pozwanego bezprawne, albowiem sprzeczne z artykułem 156 Kodeksu Postępowania Karnego. Dlatego sąd ustalił, iż pozwany naruszył dobra osobiste powoda w postaci prawa do obrony. Dalszym żądaniem powoda było żądanie zadośćuczynienia. Jak powód sam podkreślił na ostatniej rozprawie, czy na przedostatniej, sąd nie ma obowiązku zasądzania zadośćuczynienia na podstawie artykułu 448 Kodeksu Cywilnego w każdym przypadku naruszenia dóbr osobistych. Przy stosowaniu tego przepisu sąd bierze bowiem pod uwagę całokształt okoliczności faktycznych, w tym winę sprawcy naruszenia dóbr osobistych i jej stopień oraz <clears throat> rodzaj naruszonego dobra. Biorąc powyższe pod uwagę oraz fakt, że powód przed rozprawą w dniu 8 grudnia 2009 kilkakrotnie przeglądał akta, <clears throat> robił zapiski, był reprezentowany przez profesjonalnego, pełnomocnika w tej sprawie i nie wykonał nawet tej części fotokopii kart akt sprawy, na którą sąd mu zezwolił, sąd uznał niniejszym, że żądanie zadośćuczynienia w niniejszej sprawie nie jest zasadne i dlatego to żądanie w całości oddala. Sąd nie obciążył powoda kosztami niniejszego procesu. Przepraszam.
procesu, mając na uwadze jego sytuację materialną i charakter niniejszej sprawy. Wyrok nie jest prawomocny. Przysługuje od niego apelacja, którą można wnieść w ten sposób, że w terminie 7 dni od dnia dzisiejszego można złożyć wniosek o uzasadnienie tego wyroku na piśmie, a następnie w terminie dni 14 od doręczenia stronie skarżącej odpisu wyroku wraz z uzasadnieniem można wnieść apelację do Sądu Apelacyjnego w Katowicach za pośrednictwem Sądu Okręgowego w Katowicach. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję bardzo.